Dzisiaj w końcu zrobiłem sobie coś innego, ale i tak otworzyłem paczki, bo jest Messi, Bruno Fernandes i nie powiem, nie ukrywam, jestem tymi kartami zainteresowany. Jak ja to dziwnie powiedziałem, chyba jakiś niewyraźny był. Tak, słucham?
Proszę panią, taksóweczka stoi z zakupami.
Ale ja nie zamawiałam.
No siema, mam paczkę, ale to was nie obchodzi. Możecie zgadnąć, co jest w paczce. Ale wracając, zostawcie lajka, tyle ostatnio zostawiliście. Uff, czekaj, muszę odpocząć. Uff. Tu macie jeszcze pięć najnowszych osób, które zasubskrybowały kanał. Jeżeli chcesz tu się znaleźć, to wiesz co robić. No i tu macie jeszcze jakiś najlepszy komentarz z ostatniego odcinka Ultimate Team. A dokładnie Kikut, bo to jest seria Kompletny Idiota gra w Ultimate Team. Ale przejdźmy do odcinka może, co? To jest całkiem dobry pomysł. Sponsorem kanału jest L V Bet, legalny bookmacher ze specjalnymi ofertami dla pełnoletnich widzów mojego kanału. Link znajdziecie w opisie. Zapraszam. I dzisiaj robimy coś innego. Otwieramy paczki, to już powiedziałem, ale druga część odcinka będzie inna niż granie dwóch meczy. Yy, otwórzmy po prostu dwadzieścia cztery paczki, to na Messiego jest mała, ale liczę na jakąś kartę specjalną, aby wzmocnić skład albo sprzedać i być bogaty. Mamy jakieś mega paczki, mamy takie paczki, mamy na przykład paczkę kosiarki. To mnie ciekawi chyba najbardziej. Dobra, zacznijmy od paczki Tifo. Nie wiem, po co ja zostałem te paczki. Paczkę kosiarki, zobaczymy jaka kosiarka. A, to, a, to taka kosiarka. Dobra, zaczynamy od złotej paczki. Szansa na Messiego jest bardzo mała, ale tytuł, paczka za pięć ka trafią Messiego. O, kierwa. Go Velelów. Właśnie tego <laughs> zawodnika trafią. Ej, ale środkowa obrona, siedemdziesiąt jeden tempa, a nie wygląda tak źle. Wiadomo, na ten etap gry, no raczej nim, nim nie pogram. Kolejna paczka. Złota paczka premium. A, paczka się otwiera, nie pisz! Dobra, nikogo ciekawego tam nie było, więc zobaczmy, kto mi napisał. Ale dobra, tutaj trafiamy jakiegoś oczipkę. Ocipa. Zabawne żarty zostawię dla siebie. Dobra, duża złota paczka, lecimy dalej. Zobaczymy, co tutaj będzie. No póki co musimy rozkręcić całą maszynę losującą karty, żeby trafić w końcu coś dobrego. Na początku jakieś główienka.
Okej.
Dobra, tutaj nawet nie mogę... A ty to jest... Nie, dobra. To jest przecież Afganistan. Al-Soma. Czekaj, to jest flaga Afganistanu? Ty, a jak walnąłem głupotę. Syria. Dobra, ale byłem blisko, okej? Dobra, nieważne. Ale przez chwilę tak, nie wiem czemu, pomyślałem, że to jest flaga Egiptu. I myślę, Salah? A później myślę, nie, Jarmolenko i Bojko. I powiedzcie, że ja nie mam farta. A teraz mnie zastanawia, jak wygląda dokładnie flaga Afganistanu. Chyba bez tych gwiazdek. Dobra, duża złota paczka, nie zastanawiajmy się nad Afganistan. Afganistan? A szkoda gadać. Dobra, chyba coś będzie znowu. Antony. Wenyama gra w M L S-ie? Ciekawe. Dobra, duża złota paczka premium. No Messi, Bruno Fernandes to moje cele, ale tam jeszcze chyba Konate jest ciekawy, pewnie nic z tego nie trafię, ale liczę na to, że coś trafię. Na pewno nie w tej paczce, bo w tej paczce jest Foden. O, Silvestri. Spoko. Alsoma na tytuł filmu się chyba nie nadaje, więc zobaczymy, czy Alsoma będzie w tytule. Oby nie. Ikona może, jaki by teraz będzie ikona? Nie będzie. Może ikona Chin. Aikesen. Coś mi się wydaje, że on nie jest Chin. Nazwisko nie pasuje.
I, I też nie wygląda jak Chińczyk. Ale jak trafię ikonę w tym odcinku, to podtrzymuję moje wyzwanie z poprzedniego odcinka, czyli robię fikoła. Zobaczymy, czy będzie jakiś Pele taki. No, zgodzę się nawet na najgorszą wersję. Taki będę poczciwy. O, chyba coś jest. O, Maroko. Przymyka oko i to jest Ziyech. Nie, to jest Hakimi. Nie wiem, co sądzić o tym. Mieliśmy jakieś ekrany, mieliśmy informa, nie mieliśmy ikony w tym odcinku, <laughs> więc teraz otwórzmy ikonę. Jak dobrze pamiętam, to w tej paczce właśnie była. Ej, jak będzie teraz ikona, to jestem jakimś... Nieważne, nie było tematu. Ale ta biała poświata, co to oznacza? No, nie wiem czemu, ale ten Yokuslu mnie prześladuje. W karierze ostatnio sobie grałem, ciągle mi się pokazuje, teraz trafiam go w paczce. Raz grałem, jak chłop go miał w pierwszym składzie, o co z nim chodzi? O, Pele! Pele w paczce za ileś tam monet. No a Pele trafione to w sumie już iko ikonę mieliśmy. Miał być fiką, ale odpuszczę. Dobra, kolejna paczka i tutaj będzie chyba... Nie, no, a nie, jakoś wolno. Japonia. Nishizawa. Nishizawa, witamy w klubie. No drugi inform, dziesięć ka do przodu, bo wątpię, żeby Nishizawa był warty coś więcej. Poland, Tifo w tle. Poland, oh my god. Może kiedy będzie jakieś wyzwanie z Japończykami i mi się przyda, a wy nie będziecie go mieli. Hmm, beka z was. O, idealnie. Rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus. Tutaj ludzie widziałem, że trafiają ciekawe karty. Mi wypadł raz Artur. Czy to powtórzę kiedyś? No w tej paczce to raczej nie, chyba że... Nie, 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 nie. Jakby był jakiś Gomez z Liverpoolu, to wtedy by było kozacko, ale Lucas Vazquez no, średnio mnie interesuje. O, jeszcze dwie takie, dobra. A jakoś lubię te paczki, nie wiem czemu, ale jak je otwieram, to że zawsze mam jakąś satysfakcję dziwną. <laughs> Nie wiem, może jestem nienormalny, ale tutaj się świeci. Nie, to znowu to, zawsze się nabiorę. Armaniego trafiłem. Tak o. No dobra, to jeszcze jedna paczka, moja ulubiona, ale jakbym tutaj coś trafił takiego mega dobrego, Jezu. Tym razem nie siadło, ale Gabriel Paulista może być. dziesięć paczek do końca. Otwieramy teraz złotą paczkę rzadkich kart. W sumie jak się otwiera paczki, to każdy liczy na coś dobrego, a ja trafiam akurat Acemponga. Pamiętam, w pierwszym odcinku jeszcze się z niego cieszyłem. Teraz paczka rzadkich zawodników. O, nie, to znowu to. Ale z tego co się orientuję, za tą kartą jeszcze może być coś, więc liczę, że Boria nie będzie najlepszym trafem i zobaczmy, Parejo jest. osiemdziesiąt pięć to nie jest walkout? Chyba nie jeszcze, co? Jeszcze mamy Trapa, już trzeci raz w tej Fifie go trafię. Paczka rzadkich zawodników kolejna, jest to ostatnia taka paczka i liczę. Nie dobra, już tego nie będę mówił, bo zawsze mówię, że liczę, że coś trafię. No to jest oczywiste, że, że liczę, że coś trafi i tutaj będzie... Hmm, no? Aha, to Burki. Zapomniałem, że w ogóle jest ktoś taki jak Burki. O, zauważcie, kolejny zawodnik z Ukrainy. Polska niedawno grała z Ukrainą. Czyżbym trafił Szewczenko? Jest taka szansa. Albo Lewandowski, bo się to łączy. Polska grała z Ukrainą. Caicedo. Mam flashbacki z meczu z Juventusem, jak strzelił w ostatniej możliwej minucie. Quickselluję go może.
Dobra, ale paczka dwóch piłkarzy mi odda cały ten odcinek, też wszystko się zwróci. Co prawda na te paczki nic nie wydałem, ale swój honor oddałem. O, jest Polak! Ej, mówiłem, że będzie Polak? Napastnik się zgadza, tylko chciałem Lewandowskiego, a nie Milika. No i jeszcze jest Heinz. Mega paczka, mamy dwie takie paczki. Serio, nigdy nie pamiętam, skąd ja mam te paczki. To chyba jest Division Rivals, więc najprawdopodobniej nie będę mógł tego sprzedać, ale jak trafię mega dobrą kartę, jak Anglia, napastnik, Harry Kane. Uuu, kolejny inform, Watkins, on ma dziewięćdziesiąt tempa, ale pokażę swoje nazwisko. Ty, ja go mogę dać do pierwszego składu przecież za tego Riche tak zwaną. Ile on kosztuje? O, ja mam takiego farta do tych informów. Cztery słabsze to mi wystarczy. A sztuczek to ja i tak nie umiem używać, więc po co mi to jest, ale kurde ty. I pięć tysięcy monet. I miotacz ognia niebieski. Jestem zarobiony. A to jest niewymienna, więc go nawet nie sprzedam. No to w sumie problemu już nie mam, więc Watkins chyba się nada do mojego składu, jak myślicie? Nie, już nie mogę narzekać, naprawdę, bo Watkins jest dobrym trafem. Zobaczmy dalej. I znowu wolno, a jak wolno... Nie, no w sumie... Hmm. Myślałem, że jak leci wolno, to jest coś ciekawego, ale leciało wolno, a jest Ruli. I Kepa. I przyśpiewka i Ipswich Town. Co za traf. Dobra, cztery paczki do końca. Wiadomo, bym jeszcze chciał tego trafić Messiego i Bruno Fernandesa, ale Watkins nieźle. Tu znowu ta karta z Copa Libertadores. Fabra. A za Fabrą będzie Guerrero. No i jeszcze <gasps> Dembele. Ej, on był droższy. No ale z Dembele też nie mogę narzekać. Tym bardziej, że robię teraz te wyzwania o Kunię, Kundla, jakoś tak. To idealnie. Zobaczymy dalej. O Jezu, Pinos. <laughs> Ale szybko się poka- pokazał Pinos. Ale coś może być za nim. Messi Inform, czyżby? Leno. Alberto Perea wygląda jak Suarez. Widzicie to? No i jeszcze Kryciowiak. Dobra, mieszana paczka piłkarzy Prime. Przedostatnia. Ja ciągle teraz mam w głowie tego Watkinsa i się zastanawiam, czy do pierwszego składu, ale chyba jest lepszy, no. Ale tutaj znowu coś trafiam. No coś trafiam, ale... Amrabata. Amrabat gra w jakimś... Co? On jest znowu wypożyczony czy czemu? Ale Piątkowski to ma takie fajne st- statystyki. Ty, on może być coś warty. No, cały chuj. Ostatnia paczka po prostu za preorder. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie. No raczej już na Messiego nie liczę, na Bruno. No tym bardziej jak trafiam Cucurellę, to raczej za Cucurellą nikt ciekawy nie będzie. Simon, Chile, w sumie Chile ładne stroje. Zanim przejdziemy do tego, co będziemy dzisiaj robić w tym odcinku, to pokażę wam, jak, mój, jak się zmienił mój skład, bo trochę się zmienił, bo jak sprzedałem Paulinho, o którym pisaliście, żebym sprzedał, to jednak trochę się zmieniło. I tak on wygląda. Sorry, sorry, to nie ten skład, to jest skład, który robię te wyzwania o Kunie. Mój skład to jest X Denara? Możliwe. No i mój skład wygląda w ten sposób. Z nowych twarzy jest tak: Sanchez, Nasio, Ake, Wan Bissaka, no cała obrona prawie się zmieniła, oprócz Re- Reguilona, bo tutaj nie mam totalnie pomysłu, kogo wziąć. Pomocy Fred, chociaż on może był ostatnio. Jest Sissoko, No i jest mój ulubieniec, Bruno Fernandes, tak nim się przyjemnie gra, o matku. No i tutaj Richarlison, chyba zamienię go właśnie tak. Zobaczmy na statystyki, szybkie porównanie. Nie, to jest oczywiste, on ma wszystkie statystyki lepsze. Ale ja wam dziękuję, a nie, jeszcze to nie koniec odcinka, dobra. Ja Z W, kurde, nie wiem jak to przedstawić w ogóle. Dobra, zaraz będziemy coś... <laughs> Nie, no nie wiem co powiedzieć. Dobra, teraz zacznijmy rzecz, którą jeszcze nikt nie robił na YouTubie, ale na początku przedstawię wam tego zasady. To tak, dziś zagramy fikuśne składy. Fikuśne składy polegają na tym, że ja i mój przeciwnik losujemy sobie składy. Składy losujemy w ten sposób, że lecimy po naszych zawodnikach w dół lub w górę i gdy przeciwnik powie stop, to zatrzymujemy się i wybieramy zawodnika, na którym się zatrzymaliśmy. Losujemy tak cały skład, a ławkę wypełniamy brązowymi kartami. I na koniec gramy jeszcze spotkanie i tak naprawdę to tyle. Zasady proste, a dzisiejszym moim przeciwnikiem jest MatYou, tak zwany grafik. Zapraszam na Instagrama i fanpage'a, napiszcie mu, nie wiem, jesteś małpeczką. I jak coś planuję, raz zapraszam kogoś, kogo znam, raz youtubera, a raz może widza nawet. A i jak coś, może być trochę chaos, bo sami dokładnie nie wiedzieliśmy, jak dobrze zrobić ten odcinek. I nie ma kamerki, bo było późno, już nie chciałem jej odpalać. Dobra, lecimy. To odcinek już leci. Jak, jak chcesz, to może powiedzieć cześć.
Cześć.
<laughs> Dobra, to może leci. To ja będę leciał pierwszy, bo jestem pierwszy. To czekaj, czekaj, ja sobie ustawię. A ty wiesz, o co chodzi?
No, lewe skrzydło.
<laughs> To lewe skrzydło.
<laughs>
To czekaj, ci wyjaśnię. To ja lecę.
Stop.
No jest nieciekawe. Ja trafiłem El Arabi.
Dobra, no to teraz ja napastnik.
Hmm. No dobra, to stop.
Myślę, że było tu Mbappe.
<laughs> To na pewno.
<laughs> No, no.
Co?
No, no ja mam tego wypożyczonego, no.
Dobra, już.
Stop.
Stenks. Nie, no jak ty trafisz teraz, to ja już nie mam szans. Prawe skrzydłowo u ciebie, tak?
To już leci.
No to stop.
Willian.
No jaki William.
No z Arsenalu.
<laughs> Jezu, jak ja mam jakiś nieświecący. No dobra.
Ale ty my tylko na tej pierwszej liście siedzimy, na tej pierwszej stronie.
Nie no, cały.
No to, no to jak mam se latać do góry i do dołu? Ja tylko latam do góry i do dołu po pierwszej liście.
No jak to pierwszy?
No po pierwszej stronie tylko latam góra-dół. Jak, jak wchodzę do ostatniego zawodnika na dole, to lecę do góry.
No ale tam w domu jak klikniesz, to ci się przecież zmieni.
No a muszę?
<laughs> To już wiem, czemu masz takie karty, ja mam jakiego bunczu, no. <laughs> Dobra, to zróbmy tak, że ja też tak z tobą zrobię, ale resztę rób tak jak ja. Dobra, lecę.
Stop.
Rony Lopez.
To ten z tego bonusowego takiego, co można tylko po pierwszej stronie?
Tak.
Kurwa.
<laughs> Ale skorzystałem.
No, lecę.
Hmm, pewnie lecisz w górę, wiadomo. No to poczekam chwilę, no i stop.
No był Ansu Fati, no, za Ligę Mistrzów.
Na kogo masz?
No Ansu Fatiego za Ligę Mistrzów.
<laughs> To ja już nie mam szans. Dobra, to teraz po pierwszej stronie lecę S P O.
Stop.
No najlepsza karta póki co, ale jest to Isk.
<laughs> A S P O ja mam formację z trzema S P. Mam mieć z trzema...
Możesz ustawić sobie z S P O, ale no to wiele chyba nie zmieni.
No. Dobra, wolę z S P O. Już, lecę.
To stop.
Eriksen.
Naprawdę?
No.
<laughs> Nie, a ty lecisz po tej jednej stronie?
<laughs> Nie no, teraz o, zaczynałem od drugiej i leciałem w górę.
<laughs> Ja myślę, że ja robię coś innego, a ty coś innego.
<laughs>
A dobra, <laughs> zobaczymy. To teraz ja środkowy pomocnik.
Stop.
No ja chyba mam więcej kart po prostu, bo ja mam Filipa Augusta.
<laughs>
siedemdziesiąt pięć. Leci u ciebie?
Lecę, no.
Stop.
Van de Beek.
<laughs> Ty masz siedem kart w głowie chyba.
No.
Tylko swoją jedenastkę masz.
Już lecisz?
No.
Stop.
Ty, ale nie wiem, czy mogę go użyć.
Czemu?
Bo to jest O T W widok. I jak, jakby był na jeden mecz, to byśmy dubler zrobili.
Nie no, bo to są towarzyskie, no to tam się nie marnuje przecież.
A, no dobra. Dobra, to teraz ty, ta? Stop.
Bentancur.
No chociaż tyle nowego.
No, teraz ty. Stop.
Odryzowo. Pierwsze połączenie z Isco. No to stop.
Odrodzona. <laughs> No.
<laughs> Serio? No dobra. Wyrównana prawa obrona.
No, prawa flanka jest zacna.
Dobra, to ja lecę. <laughs> No powiedz to.
<laughs> Stop.
<laughs> Uribari. <laughs> Srebrny sześćdziesiąt dziewięć.
Dobra, teraz ja, już lecę.
Stop.
Goldson.
O, w końcu.
Dobra, już lecisz?
Ta.
Stop.
Jest to karta specjalna, jest to long.
Smakowicie.
<laughs> W końcu on dał. Ty już lecisz, tak?
No. Już teraz lecę.
To stop.
Hernandez.
No jaki Fernandez?
Hernandez.
A, Hernandez. To teraz ja lecę.
Stop.
<laughs> To już było przy najwyższych overallach, a akurat Vertonghen jest.
<laughs> Lewy.
To jeszcze u ciebie środkowy obrońca, czy kto?
Lewy obrońca.
Yy, no to stop.
Davis.
Jaki Davis.
Alfonso.
Ile miałeś nowych obrońców, tak z ciekawości? Dużo?
Zaraz ci powiem. Mam raz, dwa, trzy, cztery, no trzy i pół strony złotych.
Dobra, czyli dużo. To ja ostatni u mnie bramkarz, jak coś i już lecę.
Stop.
Leno. Jezu, żeby Vertonghen chociaż grał w tym Premier League, to bym miał zgranie. No, tu cię przytrzymam trochę. No i stop.
Ruli.
Jaką masz ocenę składu?
osiem dwa.
No ja osiem jeden. A ile masz zgrania?
pięćdziesiąt pięć.
czterdzieści cztery. No dobra.
To
To brązaki na ławkę chyba i...
graj ze znajomym. Kurwa, czy ty nigdy nie możesz być online?
No co? <laughs> Szanuję sobie prywatność.
Pies w szlafrok, tak?
To, to ja. Dobra. <laughs> Co za bambik w P S G gra.
Dobra, gościu Mbappe będzie w swoim stroju, więc będzie miał...
No nie, ten Mbappe.
O, najczystsza gra jest u mnie. A u ciebie tylko podania po ziemi.
<laughs>
<laughs>
Ale klepa.
Ale piła chodzi.
Ten, ten skład masz prawie lepszy od mojego podstawowego. Jak ja Van de Beekiem na, na co dzień niedawno grałem.
<laughs>
<laughs>
Kurwa.
Dobrze, Leno. I po Augusto, ale robiony jest. No jest ten nisko.
Disco.
Najlepszy zawodnik trafiony. O Boże.
Jezu.
Goń go, no nie. O Jezu, i to siódma minuta. A weź przy piątej już nie strzelaj, proszę. No gościu, ja gram na napadzie El Arabi.
<laughs>
No weź, no proszę cię, no chociaż tak nie rób. No co trajka. Urabari ci zabrał piłkę, jak ci z tym. Chyba twojego bramkarza to nie zobaczy.
I jazda! Mówię ci, ten skrzat się do nadaje. Ale
Gościu, jak to Odriozola jest na dziesięciu. O, El Arabi, El Arabi. No. Panie sędzia.
no nie sądziłem, że zobaczę kogokolwiek z Vertonghenem w składzie, no.
<laughs> A, z El Arabi.
Też. To co, leci?
No nie podbijaj tej piłki.
O Jezu, o Jezu.
Ale prowadzi piłę.
O Jezu.
O kur... Oj.
To Davis.
Najgroźniejsza sytuacja.
V D B.
Ale long. No. Jezu, zahaczył tam lekko.
Dobra, gościu.
Dawaj. <laughs> No to zahaczył. Yeah. Dawaj. Dawaj.
Nie.
<laughs> Ale nisko było. A, nie udało się. O nie, no sto... O nie, kot mi wyłączył monitor. Czekaj, czekaj, czekaj.
To wyszedłeś na aut.
O nie, on dasz? <laughs> No czekaj, on daj. Wybiją. O, mam, dobra, zaczynamy już.
O, jest playmaker.
<laughs> No Jezu, jak on mnie zniszczył ten szyb.
Poniewiera jak szmatę, no.
No. O, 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 o. No nie.
Cyk.
<laughs> Nie przestań tak robić. To jest...
<laughs> Ale się kręci. O nie! <laughs> Jest, jest, urapali ci zabrał piłkę.
Gosiu, odzyskujemy już.
O Boże. No Leno, Eriksen jeszcze.
Je. Lecimy. Kurwa, nie da się do środka. Dobra. O kurwa, prawie.
<laughs> Jak prosto bramkarza było.
<laughs> Ale ładną tą główkę dał, mocno w miarę była.
No.
Ooh, ay, I do it. Run that bitch up like a track meet. Mm. Run that bitch up like a track meet.
No.
Mm. Give me the pack and I might take that.
Jezu.
Yeah!
She got a
No nie wierzę.
Mamy.
<laughs> Co to?
<laughs> Yusuf El Arabi.
Co to jest kurwa za taniec?
On się zapisał w kartach historii.
<laughs>
Nie.
Ajajaj. Puść, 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 puść.
<laughs> Co za bramka.
O!
<laughs> Jeszcze cieszynę na, na mordzie mi zrobił.
Nie pow...
Ale patrz jak lutno.
O Jezu.
Patrz jak zbił w ogóle.
<laughs> Ależ kontrola piłki.
El Arabi zapisał się w kartach historii.
Ale to był mecz. Pełen emocji.
Emocje były do końca. Ale nie spodziewałem się, że strzeli bramkę. A kto miał asystę? Filipe Augusto.
No, lepszy niż ten... Kto to tam był? A, Isco.
<laughs> Isco, ale Isco co ciekawe miał najwyższą ocenę. Nie, chyba za overem dostał.
<laughs>
A ten strzał jego to... To koniec filmu. Nara.
Dobra.
Znowu zaczynam od nowa, zamiast coś burzyć, zaczynam budować. Znowu zjebana pogoda, chmury nad miastem i boli mnie głowa. Co powiesz na to, że skręcę?